Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj 16 dzień sierpnia, to jest poniedziałek, to jest początek nowego tygodnia. To jest wstawak pobudzający, który ma was zaprowadzić dzisiaj do Królestwa Bożego. A co? Jak mierzyć wysoko, to mierzyć wysoko. Zapraszam, jedziemy. Moi drodzy, moi kochani, moi ulubieni, moi najmilsi, moi widzowie. Bardzo serdecznie was witam i bardzo, bardzo się cieszę, że możemy się po raz kolejny w nowym tygodniu, w kolejnych wstawakach spotkać. Mamy oczywiście poniedziałek, czyli jak już nasza tradycja wielotygodniowa i pewnie trwająca przez najbliższe po prostu setki tygodni jeszcze będzie, czyli mądrość murów. Będzie dzisiaj zdanie dosyć nieoczywiste, ale bardzo potrzebne, bardzo ważne. Kochani, mądrość murów, która brzmi dzisiaj następująco. Kinga, zabrałaś mi lato. Moi drodzy, nic nie mam do żadnej Kingi, nie znam żadnej Kingi, żadna Kinga nic mi nie zrobiła. Natomiast tamta Kinga coś rzeczywiście <laughs> zrobiła temu, kto napisał ten napis. Oczywiście, kochani, nie znam historii tego związku, nie wiem, czy zostawiła go prawdopodobnie słusznie, czy niesłusznie, czy to była jej wina, czy nie i tak dalej, ale o co mi chodzi? Bardzo mi się, kochani, podoba w tym cytacie taki piękny, poetycki dosyć, dosyć poetycka dusza to nasmarowała na murze, wyraz tego, że drugi człowiek może ci zrobić w sercu lato albo zimę. I nie ma to, kochani, nic wspólnego z tym, że lubimy ciepło albo zimno, bo ja wiem, że oczywiście w zimie też może być pięknie i tak dalej, to jasne, wiem, trudno mi to przechodzi przez usta, ale to prawda, może w zimie być również pięknie, ale nie o to chodzi. Chodzi oczywiście o takie stereotypowe myślenie, że lato, czyli super pięknie i w ogóle jest dobrze i wszystko kwitnie i w ogóle jest słonecznie i ciepło, a zima, czyli w sensie wszystko umarło, wszystko zostało zamrożone i wszystko zostało po prostu pozbawione życia. Kochani, nasze bycie względem drugiego człowieka może sprawiać, że ktoś jest w samym środku lata i może sprawiać, że ktoś jest w samym środku zimy. Kochani, chciałbym, żebyśmy dzisiaj pomyśleli bardzo konkretnie o jakiejś osobie, której zabraliśmy lato, czyli o jakiejś osobie, której zabraliśmy, albo może zabieramy ciągle radość życia, szczęście, poczucie bezpieczeństwa, pokój, dobro, no cokolwiek innego. Czyli takie osoby, kochani, które po prostu krzywdzimy. Pomyśl dzisiaj bardzo konkretnie, ja wiem, że może to jest duże zadanie na poniedziałek i może od razu nie warto byłoby zaczynać z takiego dużego kopa, ale tak jak powiedziałem, chciałbym, żebyśmy weszli, kochani, tym stawakiem do Królestwa Niebieskiego. A w Królestwie Niebieskim będą nas pytać, komu zabrałeś lato? Komu sprawiłeś, że mu zgasło słońce? Komu sprawiłeś i dlaczego tego nie naprawiłeś, że komuś się zrobiło tak strasznie, strasznie zimno?
Kochani, ja wiem, że oczywiście sytuacje są skomplikowane, ja wiem, że nasze życie nie jest proste, ale chciałbym, żebyśmy bardzo krótko dzisiaj pomyśleli o jakiejś jednej konkretnej osobie i pomyśleli o tym, co możesz dzisiaj zrobić, żeby tego 16 dnia sierpnia, w końcu jest lato, przynajmniej po naszej części globu, żeby komuś zrobić naprawdę dzisiaj letni dzień. Czyli dać mu coś, co go ociepli, coś, co mu da słońce, coś, co mu da życie, coś, co sprawi, że to będzie dzisiaj naprawdę dobry i piękny dzień dla tego kogoś. Kochani, zróbmy komuś dzisiaj lato. Nie tak jak Kinga, która lato zabrała, ale zróbmy komuś lato, żeby rzeczywiście zaświeciło mu słońce. Moi drodzy, moi kochani, wiem, że teraz pewnie niektóre Kingi, które to pewnie oglądają, Kingi, odezwijcie się, to pewnie sobie pomyślałyście: Boże, człowieku, odczep się ode mnie, ja nikomu nic nie zrobiłem, nikomu nic nie zabrałam. A może jakaś Kinga pomyślała, kurczę, to rzeczywiście było o mnie. W sensie nie wiem, czy to było konkretnie o tej Kindze, ale ja, Kinga, zabrałem komuś lato. Nie zabierajcie nikomu lata. Bardzo Was ściskam, bardzo Was pozdrawiam, bardzo Was błogosławię i widzimy się, kochani, już niedługo, czyli prawdopodobnie jutro. Ściskam z Bogiem. Pa!